Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Chciałbym Państwu dzisiaj pokazać, jak zrobiłem to danie, a jest to gulasz wieprzowy z dodatkiem pieczarek, marchewki, papryki i kaszy gryczanej. Zapraszam do oglądania. A co będziemy potrzebować, aby sobie zrobić to danie? No na pewno łopatka. Tutaj mam kilogram skrojony w taką dwucentymetrową kostkę. Pieczarki pół kilo, też sobie takie pół talarki, pół księżyce skroiłem. Tutaj mam dwie marchewki też tak samo pokrojone. Jedną paprykę czerwoną w taką grubszą kostkę. Dwie cebule yy, pocięte na talarki. I teraz przyprawy. Yy, pieprz, sól, tutaj mam czosnek granulowany, tutaj mam taką uniwersalna, uniwersalną przyprawę do, do wieprzowiny. I tutaj papryka słodka. Papryki pikantnej można też użyć. Ja do mojego dania, my tam nie lubimy pikantnej, więc używam tylko papryki słodkiej. Jeszcze mam tutaj przygotowane pół litra bulionu warzywnego. Akurat w moim przypadku dzisiaj mam z kostki rosołowej. Dzisiaj nie mam rosołu, więc użyję kostki rosołowej. I na sam koniec jeszcze dodam dwie trzy łyżeczki tego koncentratu pomidorowego. Tak naprawdę potrzebujemy jedną dużą patelnię. Podsmażymy sobie pierw mięso, później podsmażymy sobie warzywa osobno. I wszystko razem dodamy to do jednego większego garnka i wszystko będziemy razem dusić, ale to po kolei. Postaram się wszystko nagrać krok po kroku, jak to zrobić. Najpierw przejdziemy sobie do maszynki, podsmażymy to mięso. Dobrze, to zaczynamy działać. Nagrzejemy sobie patelnię i w pierwszym kroku podsmażymy sobie to mięso. Dam trochę więcej oleju, bo mam mięso takie dosyć chude. Dobra, no to co? No to smażymy. Od razu jak się mięso smaży, ja sobie to od razu przyprawię tą przyprawą do mięs, tym miksem. Dosyć sporo tej przyprawy. Dam papryki teraz słodkiej, chyba dam wszystko. I czosnek granulowany. Dobra. Od razu to popieprzymy i posolimy. Dobra, na razie przypraw starczy, później sobie będę to próbował, ewentualnie sobie dosolę lub dopieprzę. Co to z piętnaście minut na pewno będzie się smażyć, jak nie więcej. Nic, posmażymy sobie to porządnie i przełożymy do jakiegoś większego naczynia, gdzie finalnie będziemy sobie już nasz, nasz gulasz yy, dusili. No i zmniejszyłem gaz i mi to ostygło. Jednak damy duży gaz. Sporo tego mięsa, kilogram.
O, i powoli zaczyna to już ładnie, ładnie wyglądać, nie? Te mięsko. Dobrze, mięso usmażone. Zabieramy się teraz za te warzywa. Ja sobie tą patelnię odstawię. Użyję innej patelni do, do warzyw. Dobra, mięsko, woda odparowała. Tu już zaraz zacznie się przypalać, więc kończymy ze smażeniem tego mięsa. Dobra, no to działamy. Damy sobie troszkę oliwy, żeby sobie cebulę na czymś podsmażyć, ale nie za dużo. O, dobra, tyle starczy. Dobra, cebulę sobie podsmażymy. Zaraz sobie dodamy tych pieczarek, tej papryki i co tam jeszcze? A, i marchewki. Dobra, cebula podsmażona. Damy teraz, damy tą paprykę, marcheweczkę. Chwilkę to przemieszam i będziemy dawać te pieczarki. Nie wiem, czy one mi się tutaj wmieszczą na tą patelnię. No nic, próbujemy. Będzie, będzie ciężko. Dobra, pieczarki mamy, teraz tylko wystarczy to jakoś powoli wymieszać. Zaraz nam pieczarki się spocą, się zredukują, to będzie się mieścić na tej patelni, ale, ale na razie mamy problem. Wymyśliłem, ja tego nie będę mieszał, nie chcę tutaj sobie robić bałaganu. Na razie to przykryję. Poczekam pięć minut, to się samo zredukuje. Nie powinno się to od spodu chyba przypalić, nie? Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. A, trochę się zredukowało, teraz będzie łatwiej, łatwiej wymieszać. O, a teraz bez problemu. O, chwilę to jeszcze poduszę z pięć minut, może, może z dziesięć. I wszystko będziemy przerzucać do jednego większego naczynia. Jeszcze to przykryję. O. Dobra, już teraz nie będę przykrywał. Teraz chwilkę niech to odparuje. I już będziemy kończyć ze smażeniem tych warzyw. Dobra, warzywka podsmażone, woda się zredukowała. To będziemy teraz to dodawać do jednego większego naczynia i będziemy to wszystko razem, razem dusić. To sobie na bok odstawię, wstawię tutaj na ten palnik większy garnek.
No i dobra, odpalimy sobie gaz pod tym garkiem. Żadnej oliwy, nic tutaj nie będę dawał. Taką suchą. Tu mam takie naczynie, pięciolitrowy garnek, w którym najczęściej gotuję zupy. Użyję, użyję tego sobie naczynia. Dobra, dajemy pierw te mięso. Ono mi już ostygło. Ale to nic. Dobra. Chwilkę tu pomieszamy. Zaraz nam to zacznie parować. Niech się tylko garnek porządnie nagrzeje. Dobra, ja myślę, że spokojnie od razu dodam tych warzyw. Wymieszamy to ze sobą. Ładnie wygląda tak kolorowo, nie? Ta marcheweczka z papryką. Taki ładny kolorek nadają. O, dobra, tak to ma być. Ja myślę, że teraz spokojnie mogę dodać mojego bulionu warzywnego. Zobaczymy, czy pół litra w ogóle wystarczy, żeby to przykryć. Dobra, to dodajemy. No, troszkę, troszkę mało. No nie, nie, trochę mało. Dodam trochę wody z czajnika. Myślę, wydaje, że z trzysta mililitrów jeszcze tu będę musiał dodać, żeby to mięso było tak przykryte, przykryte wodą, bo będziemy to teraz wszystko dusić przez trzydzieści minut, żeby jeszcze troszkę odparowało. Doleję tyle wody, aby przykryć te mięso. No, spokojnie tu gdzieś dwieście trzysta mililitrów jeszcze wody dolałem. W tym momencie sobie dodam dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego. Takie dwie łyżeczki, takie dosyć konkretne. Dobra, zamieszamy to wszystko. A, zapomniałem, mogę dodać przecież jeszcze tutaj kilka kulek ziela angielskiego i kilka listków laurowych. I właśnie chyba to zrobię. Dodam sobie te. Dodam takie małe cztery listki laurowe. I dosłownie trzy kulki ziela angielskiego. A teraz to wszystko wymieszam. Przykryję ko, przykryję to pokrywką i zostawię na małym ogniu dosłownie na pół godziny. Niech to się wszystko razem zagotuje i wszystko podusi. Woda przy okazji mi się troszkę zredukuje. I po pół godziny sobie spróbuję, czy tu czegoś nie brakuje. Soli, pieprzu. I będzie chyba już gotowe za pół godziny. Teraz w międzyczasie jeszcze sobie wstawię. My to sobie zjemy akurat, y, mamy, mamy ochotę na kaszę gryczaną, ale wiadomo, kto co lubi. Mogą być ziemniaki, może być kasza pęcza, kasza gryczana, kto co lubi.
I widzimy się za trzydzieści minut. Dobra, zobaczmy, jak ten gulasz wygląda. Czy mięso już, oj, zaparowało <laughs> mocno. Ten, zobaczmy, jak to wygląda. Zaraz z obiektywu odparuję. Kasza już mi się ugotowała. To czyli piętnaście minut i tu z dziesięć, no jest dwadzieścia pięć minut. Te mięso mi się dusi. A, już powoli miękkie się robi. Ja jeszcze myślę, że jest dziesięć minut i będzie git. Tak mi się przypomniało, że możemy przecież jeszcze sobie do tego gulaszu dodać tego Maggi, nie? Maggi pasuje do takiego gulaszu. Bo próbowałem, słone jest, pieprzne jest, już tu przypraw nie będę dawał, dam jeszcze tylko trochę tej Maggi. Ona zawsze troszkę tak fajnie smak podbija. Dobrze, dziesięć minut i mi się wydaje, że będę już, będę sobie już nakładał ten obiad. Chyba tym razem już nie będę przykrywał. Niech mi się to troszkę odparuje i, i trochę mi zgęstnieje. Koncentratu pomidorowego też już, też już nie będę dodawał. Czekamy tylko, aby mięso zmiękło, troszkę to odparuje i, i koniec. Będzie obiad gotowy. Dobra, chyba będziemy kończyć już duszenie tego mięsa. czterdzieści minut to się dusi. Przed chwilą próbowałem, mięso już jest wystarczająco miękkie. Troszkę mi się to zagęściło. I można by było to podklepać jakąś śmietanką, śmietaną czy tam mąką, ale ja nie lubię. Niech to sobie będzie takie, jak jest. Dobra, będziemy sobie teraz nakładać. Dobrze, nałożymy sobie tego teraz tej kaszy, całą saszetkę, jedna porcja dla mnie. Dobra, cała saszetka kaszy. I teraz damy sobie tego gulaszu. Proszę bardzo. O, i taki obiadzik dzisiaj będziemy sobie jedli. Taki gulasz troszkę, na, troszkę inaczej, z pieczarkami. Taki gulasz urozmaicony bardziej. O, dobra, tyle. Nie mam żadnego ogórka kiszonego. Pasowałby tutaj bardzo, ale akurat nie mam. Dobrze, dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki.